Program koszykarskich ośrodków szkolenia sportowego młodzieży polega na tym, że staramy się organizować dodatkowe treningi dla najbardziej utalentowanych zawodniczek z danych roczników. Tak? W tej chwili jest to 2005-2008. Jest to program ministerialny, który prowadzi Polski Związek Koszykówki. Bardzo fajnie dziewczynki dostają możliwość dodatkowych treningów poza treningami, które mają w swoich klasach sportowych, w WKS-ach czy w klubach sportowych. Także jest to takie uzupełnienie szkolenia. No myślę, że to dziewczynom sporo daje. Jest spore zainteresowanie też trenerów, którzy chętnie przysyłają dziewczyny. Jest duże zainteresowanie dziewczyn, mamy świetną frekwencję, praktycznie można powiedzieć, że dziewczyny nie opuszczają treningów. Jeżeli tylko ktoś chce zrobić postępy, to na pewno je robi.